Kalimera! Ja nazywam się Patryk, to jest kanał Język w Rok i dziś opowiem Ci o tym, dlaczego powstał ten projekt i jaka idea za nim stoi. Skoro już za nami ten bardzo śmieszny kadr, w którym to ja byłem choinką, a choinka była również choinką, tylko że bez lampek, myślę, że możemy przejść do odpowiedzi na pytanie z tytułu naszego dzisiejszego odcinka, czyli dlaczego w zasadzie powstało wyzwanie Język w Rok. Jak większość z Was wie, albo część przynajmniej, działam w internecie już od ponad roku. I w miarę ze zdobywaniem jakiejś tam popularności zaczęły się do mnie odzywać w wiadomościach bardzo różne osoby z bardzo różnymi pytaniami. Pytaliście o to, jak zacząć naukę języka, pytaliście o to, jak przejść z poziomu podstawowego do średnio zaawansowanego i tak dalej. Pytaliście o to, jak przejść konkretne kryzysy w nauce języka, jak szukać materiałów, jak walczyć z wypaleniem. Bardzo dużo było tych pytań. Najczęściej oczywiście odpowiadałem zgodnie z tym, co wiem, zgodnie z tym, jakie jest moje doświadczenie, ale wtedy zawsze myślałem sobie, że kurczę, ostatniego języka, jakiego zaczynałem się uczyć, to już było jakiś czas temu i że fajnie byłoby móc Wam pokazać wszystkie te procesy, wszystkie te mechanizmy, wszystkie te triki, sztuczki, metody i tak dalej, całą resztę na żywym organizmie, czyli na mnie samym w tym wypadku. No i pomyślałem sobie, że w takim razie może to ja nauczę się nowego języka zupełnie od zera do poziomu płynnego i wyznaczyłem na to rok. Pomysł wpadł mi do głowy już jakiś czas temu i w październiku zeszłego roku w grupie Językowa Siłka na Facebooku zapytałem ludzi was, co o tym sądzicie. Dostałem bardzo dobre odpowiedzi. No ale, żeby nie było tak łatwo, pomyślałem sobie, że to wy wybierzecie ten język za mnie i stworzyłem głosowanie także w grupie Językowa Siłka, gdzie przedstawiłem, jakich języków ja chciałbym się uczyć, ale dałem wam też dowolność wyboru. Mogliście dodawać jakikolwiek język. Do ostatniej chwili walczył islandzki, turecki, węgierski z greckim i to właśnie grecki wygrał i to właśnie greckiego przez najbliższy rok będę się uczył, czy w zasadzie już się uczę. A zatem w zasadzie dlaczego akurat rok? Otóż dlatego, że po prostu lubię, jak jakieś rozwiązanie jest i szybkie, i skuteczne, a rok to całkiem krótki czas na nauczenie się języka. Jednocześnie jest to czas będący wyzwaniem, bo nie jest to oczywiste, że ja to zrobię. Wręcz wiele osób twierdzi w komentarzach, że nie dam rady. Ja twierdzę, że dam. I zobaczymy za rok, kto będzie miał rację. Natomiast ja wiem, że teoretycznie niektórzy twierdzą, że języka można się nauczyć do płynności już nawet w 3 czy w 6 miesięcy. To jest prawda, prawdopodobnie, bo znam metody i znam ludzi, którzy rzeczywiście to zrobili. Natomiast Wtedy trzeba byłoby się skupić tak naprawdę praktycznie tylko na nauce języka, a jak się domyślacie, ja mam swoje życie poza językami, wy też macie swoje życie poza językami, więc takie wyzwanie byłoby kompletnie niewymierne. Co z tego, że ja bym usiadł na 2 miesiące i tylko się uczył języka, jak nikt z was nie mógłby tego przenieść w żaden sposób do swojego doświadczenia, do swojego życia, do swojej nauki języków. Dlatego zdecydowałem się na rok. To jest jednocześnie wyzwanie, jednocześnie taki określony, fajny odcinek czasu i jednocześnie uważam, że jest to cel możliwy do osiągnięcia w rok, czyli poziom B2. Dlatego właśnie zdecydowałem się zrobić coś tak namacalnego, coś to, co Ty, drogi widzu, będziesz mogła odnieść do swojej nauki już tu i teraz. Będę się dzielił materiałami, co zresztą już zrobiłem w pakiecie startowym z 2 e-bookami w prezencie. Będę się dzielił filmami, będę się dzielił moim progresem na bieżąco. Prawdopodobnie będę miał jakieś kryzysy, prawdopodobnie będę miał jakieś przejścia, na 100% nawet. Wtedy mam nadzieję, że będziecie ze mną nadal, a ja będę Wam pokazywał na swoich doświadczeniach z przeszłości, wykorzystywał te metody, które już zastosowałem teraz i będę Wam pokazywał na bieżąco, jak takie problemy przechodzić, jako że Wy będziecie brać udział również w tym wydarzeniu, no to będziecie mogli to zastosować od razu u siebie. Któreś z tych metod, oczywiście nie wszystkie sprawdzą się u wszystkich. Ja postaram się przedstawić takie, które się sprawdzają u mnie, jak i takie, których nie używam, ale które inni uważają za wyjątkowo skuteczne. I właśnie razem z Wami, uczestnikami wyzwania, będę chciał ponosić porażki, uczyć się na nich, będę chciał też wygrywać i wreszcie odnieść ten końcowy sukces, jakim będzie nauczenie się języka greckiego, bo taki dla mnie wybraliście. Uważam, że to będzie piękna przygoda, bardzo serdecznie Was na nią zapraszam i niesamowite Evcharisto za to, jakie daliście mi wsparcie w pierwszych dniach wyzwania i za to, ile osób zaangażowało się w wydarzenie już od samego początku. Do wydarzenia możecie dołączać na stronie wydarzenia na Facebooku, na moim fanpage'u Język w Rok, myślnik Patryk Topoliński, na moim Instagramie Język w Rok, na niniejszym kanale YouTube, a także na blogu jezykwrok.pl, gdzie już teraz czekają do pobrania 2 e-booki w prezencie zupełnie za darmo. A zatem serdecznie zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału na YouTubie, polubienia mojego profilu na Facebooku i widzimy się już w następnym odcinku, w którym opowiem o... I koniecznie opowiedz mi o tym, jakiego języka Ty zamierzasz nauczyć się w 2019 roku. Pisz w komentarzu.